Ten podcast ma charakter wyłącznie edukacyjny i w żadnym wypadku nie stanowi ani nie zastępuje porady prawnej. Czy mogę starać się o zwolnienie z testu językowego oraz ułatwienia przy egzaminie na obywatelstwo? Tak. Istnieją trzy główne typy ulg od wymogu zdawania testu z języka angielskiego oraz egzaminu z wiedzy na temat historii i rządu Stanów Zjednoczonych, czyli tzw. Civics Test. Aplikanci mogą ubiegać się o ulgę w następujących sytuacjach. Po pierwsze, w czasie złożenia petycji o naturalizację aplikant miał skończone 50 lat oraz mieszkał w USA jako stały rezydent, posiadacz zielonej karty od co najmniej 20 lat. Osoba taka jest zwolniona z testu z języka angielskiego, musi jednak zdać Civics Test w wybranym przez siebie języku. W takim przypadku aplikant musi przyjść na rozmowę kwalifikacyjną z własnym tłumaczem. Tłumaczem może być znajomy lub członek rodziny z pewnymi wyjątkami. Po drugie, w czasie złożenia petycji o naturalizację aplikant miał skończone 55 lat i mieszkał w USA jako stały rezydent, posiadacz zielonej karty przez co najmniej 15 lat. Taka osoba zwolniona jest z testu z języka angielskiego, musi jednak zdać Civics Test w wybranym przez siebie języku. Również w tym przypadku aplikant może przyjść na rozmowę kwalifikacyjną z własnym tłumaczem. Tłumacz może być znajomym lub członkiem rodziny aplikanta z pewnymi wyjątkami. Po trzecie, w czasie złożenia petycji o naturalizację aplikant miał skończone 65 lat i mieszkał w USA jako stały rezydent, posiadacz zielonej karty przez co najmniej 20 lat. Aplikant spełniający te warunki może ubiegać się o zwolnienie z testu z języka angielskiego. Musi jednak zdać uproszczoną wersję Civics Test w wybranym przez siebie języku. Tak jak w poprzednich przypadkach aplikant musi przyprowadzić na rozmowę kwalifikacyjną własnego tłumacza, którym może być znajomy lub członek rodziny z pewnymi wyjątkami. Dodatkowo każdy aplikant, niezależnie od wieku, może ubiegać się o zwolnienie z testu z języka angielskiego i z Civics Test z powodów medycznych. Wymagane jest zaświadczenie lekarskie od wykwalifikowanego lekarza o chorobie lub kondycji fizycznej lub psychicznej, która trwa lub będzie trwała co najmniej 12 miesięcy. Przykładem choroby, która może dać podstawę do zwolnienia z obu testów, jest Alzheimer's.
Jednak ostateczna decyzja o zwolnieniu z testów należy zawsze do oficera imigracyjnego, który może nie wydać zgody na zwolnienie z testu i egzaminu, jeżeli uzna, że aplikant jest zdolny do poddania się testowi. Nazywam się Agnieszka Piasecka i jestem polskojęzycznym adwokatem imigracyjnym. Urodziłam się i wychowałam w Polsce, a następnie wyemigrowałam do Stanów Zjednoczonych, gdzie uzyskałam zieloną kartę oraz obywatelstwo amerykańskie. Osobiście przeszłam przez wszystkie etapy procesu imigracyjnego i mogę pomóc Wam w sprawach imigracyjnych w Colorado. Aby umówić się na pierwszą bezpłatną konsultację telefoniczną po polsku, zadzwoń na numer 303 475 7212.